Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i zapraszam was do obejrzenia kolejnego cyklu paranormalnych nagrań. Jeśli film ci się spodoba, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. Także ja już nie przedłużam i zapraszam cię do oglądania. Użytkownik TikToka Oli McDaniel z Raleigh z północnej Karoliny poinformował nas, że właśnie wracał z całodniowego łowienia ryb, kiedy usłyszał coś dziwnego dochodzącego z pobliskiej publicznej toalety. Być może głos skrzeczącego zwierzęcia. Wyciąga telefon i zbliża się do źródła dziwnych dźwięków, ale wkrótce okazuje się, że to wcale nie jest dźwięk zwierzęcia.
Yo, what the? What the? Bro. There's nobody in here. Yo!
Możemy usłyszeć kobiecy głos, rozpaczliwie wołający o pomoc z publicznej toalety. Ale gdy Daniel wchodzi do środka, nikogo tam nie ma. Wielu widzów uważa ten film za autentyczny i twierdzi, że najprawdopodobniej udało mu się nagrać ducha, a nawet skinwalkera. A ty? Co o tym myślisz? Badacze zjawisk paranormalnych Siergiej, Nastia i Igor z kanału Topi wyruszyli na eksplorację opuszczonego domu pogrzebowego w swojej okolicy. Miejscowi twierdzą, że dom pogrzebowy jest nawiedzony przez liczne duchy zmarłych. Grupa łowców postanowiła się rozdzielić w celu zbadania całego budynku. Nastia pozostaje w całkowitej ciemności w kaplicy. Kobieta nic nie widzi, jednakże statyczna kamera na podczerwień rejestruje coś przerażającego.
У меня сердце начинает биться еще быстрее. Здесь очень жутко. Я вижу только красные лампочки от камеры. И стараюсь больше ни о чем не думать, кроме этого.
Przez panującą wszędzie ciemność Nastia nic nie widzi, jednak krzyż znajdujący się w pobliżu niej spada ze stołu. Jednak najbardziej przerażające jest to, że trumna znajdująca się za nią przesuwa się. Tak jak wspomniałem wcześniej, kobieta nic nie widzi, jednak same dźwięki wystarczyły, aby ta po prostu opuściła to miejsce. Po jej wyjściu kamera nadal rejestruje i nagrywa coś strasznego. Na trumnie pojawia się dziwny, cienisty kształt, a następnie powoli się unosi w kierunku sufitu, po czym rozpływa się w powietrzu. Cały zespół nie ma pojęcia, czym to coś mogło być, więc czy ten dom pogrzebowy jest nawiedzony? Daj znać w komentarzu. Sofia twierdzi, że doświadcza dziwnej paranormalnej aktywności w swoim domu. Pewnej nocy zaczyna słyszeć dziwne dźwięki dochodzące ze schodów, a to, co nagrywa, mrozi krew w żyłach.
Hola, gente. Otra vez el ruido ese. Facu está haciéndome compañía hoy, pero ya estoy sola. Todo el día se escucha un ruido de abajo. Y la verdad que no sé. Ay, la concha, la lora, había algo ahí. Sora. Sora, subí. Ay, no, Dios santo. Nera.
Możemy zobaczyć postać na dole schodów, wyciągającą powoli ręce w jej stronę, ale kobieta zbytnio się tym nie przejmuje. Postanawia zbiec na dół, aby ochronić swoje zwierzaki. Gdy nagle ręce znikają, a na piętrze poniżej znajdują się tylko jej zwierzęta. Więc czy może to być coś nadprzyrodzonego, czy to tylko kolejny TikTokowy fake? Ten film został nakręcony w celach edukacyjnych przez Departament Użyteczności Publicznej w Georgii. Nagranie miało charakter edukacyjny, miało nauczyć dzieci, co można, a co nie można spuścić w toalecie. Materiał pokazuje robota, który eksploruje system ściekowy. Wszystko wydaje się normalne, dopóki kamera nie zbliża się do czegoś bardzo dziwnego. Coś, co wygląda jak mały, blady, bezgłowy tors, wydaje się wyciągać rękę w stronę kamery. Nie mam pojęcia, czym to coś jest. Autorzy nagrania również postanowili odnieść się do niego. I jak twierdzą, film jest badany, jednak sami nie mają pojęcia, czym to coś jest. Także nagranie do dnia dzisiejszego pozostaje jedną wielką tajemnicą. Ostatnie nagranie pochodzi od użytkownika Sam Ballridge. Mężczyzna mieszka w Newbern, w Karolinie Północnej, w domu, który został zbudowany w latach 50. Sam właściciel informuje nas, że historia tego domu nie jest zbyt dobra. Jeden z poprzednich właścicieli zmarł na piętrze w sypialni, a szczątki dwóch niezidentyfikowanych osób zostały znalezione w ogródku. Mężczyzna wraz z żoną byli świadkami niepokojących zjawisk, dlatego twierdzą, że ich dom jest najprawdopodobniej nawiedzony. Nawet ich pies zachowuje się w dość dziwny sposób.
Tail down. Oh. I posted it. See, me and him both heard that. And see, now he's gonna fucking run and leave me up here like a douchebag. See? Straight up.
Mężczyzna informuje nas, że nie tylko dom ma dość dziwną historię, ale sam rozkład pomieszczeń jest też dość intrygujący. Na piętrze znajdują się drzwi, które wydają się prowadzić donikąd. Nie prowadzą do nich żadne schody. Na jednym filmie, gdy mężczyzna pokazuje je, rejestruje coś ciekawego.
You can kind of see just how high up that door actually is if you're on the bottom floor. Yeah, you're looking at 10 plus 8, so you're looking at at least 18 feet from your feet coming down.
Why the f?
Możemy zobaczyć cienistą postać oraz usłyszeć dwa głosy mówiące do niego.
You're on the bottom floor, bottom floor, bottom floor. Why the f?
Mężczyzna nie ma pojęcia, co zarejestrował, a drzwi najprawdopodobniej prowadzą na strych. Pewnej nocy usłyszał on dziwne dźwięki, wyciągnął telefon i postanowił nagrywać.
Holy.
Coś, co wygląda jak świecące, szeroko rozstawione oczy, wydaje się wyłaniać z ciemności, wpatrując się w Sama. Nagle to coś postanawia zniknąć. Jednak to nie koniec paranormalnej aktywności w jego domu. To coś zaczyna o sobie przypominać nawet w dzień. Możemy usłyszeć głośny dźwięk, a gdy mężczyzna się odwraca, możemy zauważyć białą, cienistą smugę, która wprawia w ruch drewnianego konia. Więc jak myślisz, czy rzeczywiście jego dom jest aż tak nawiedzony? Czy da się to w jakiś sposób wyjaśnić? Swoją opinią podziel się w komentarzu pod filmem. Także to już jest niestety koniec dzisiejszego odcinka, ale jeśli lubisz się bać, na środku ekranu znajduje się ostatnio opublikowany przeze mnie film. Możesz w niego kliknąć i cieszyć się kolejną dawką paranormalnych nagrań. A tuż obok, po prawej stronie, znajduje się nagranie specjalnie dopasowane do ciebie. No i standardowo, jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś cały film, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Także dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.